Cześć, Biter po tej stronie. W dawniejszych czasach, kiedy jeszcze ziny były elementem stałym i bardzo popularnym, takim świeckim zwyczajem było pisanie raportów z odbytych party, które właśnie w owych zinach się zamieszczało. No, dzisiaj ziny już są trochę mniej popularne, powiedziałbym, że na wymarciu, ale chciałbym tutaj tą drogą spróbować reaktywować tenże zwyczaj. Dzisiaj chciałbym powrócić pamięcią do party Xenium dwa tysiące dwudziestego drugiego lub po naszemu Xenium. Oczywiście troszeczkę czasu już minęło, no ale czas to jest pojęcie względne, a że już za moment mamy nową edycję tego zacnego party, no to pomyślałem, że nie będzie głupim przypomnieć, jak tam było fajnie, no i oczywiście dlaczego warto przyjechać na tegoroczną edycję. Na wstępie chciałbym jeszcze tak tylko zaznaczyć, że materiały wideo, które tutaj w tle sobie widzimy, nie są tak do końca reprezentatywne, gdyż w momencie, kiedy je nagrywałem, jeszcze nie przypuszczałem, że będę robił karierę niszowego youtubera. Są to materiały bardziej takie pamiątkowe, niestety nie obejmują też wielu punktów imprezy, bardziej są to jakieś wyrywki i momenty, kiedy impreza jeszcze tak naprawdę się nie rozpoczęła. Ok, zacznijmy od podstaw. Xenium jest to multiplatformowa impreza, największa impreza, która odbywa się obecnie w naszym pięknym kraju. Siłą rzeczy największa reprezentacja produkcyjna jest tam z platformy pecetowej, ale inne platformy są tam również bardzo godnie reprezentowane. Produkcji nie brakuje, przede wszystkim ludzi nie brakuje. Można śmiało powiedzieć, że jest to obecnie największa i najważniejsza impreza poświęcona demoscenie w naszym kraju i zdecydowanie warto przyjechać. Edycja dwa tysiące dwudziesta druga była już piątą edycją, licząc edycję z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, bo wtedy też po raz pierwszy się party pod tą nazwą pojawiło, a współcześnie już od dwa tysiące dziewiętnastego roku odbywa się rok w rok, jak do tej pory bardzo regularnie, za co oczywiście chwała organizatorom, że im się chce i że to wszystko tak fajnie się udaje. Wszystkie nowożytne edycje Xenium odbywały się w Katowicach, w restauracji Drzwi zwane Koniem, miejsce kultowe i bardzo przez wszystkich lubiane. No niestety e, nic nie trwa wiecznie. Edycja dwa tysiące dwudziesta druga to był ostatni moment, kiedy mogliśmy się w tym miejscu bawić. Niestety lokal został zamknięty w listopadzie ubiegłego roku. No ale oczywiście organizatorzy stanęli na wysokości zadania i już ogarnęli nową miejscówkę, e, tym razem w zupełnie innej części kraju, ale o tym opowiem jeszcze na końcu tego filmu. Tradycyjnie party trwało od piątku do niedzieli i we wszystkie te dni dużo się działo. Organizatorzy zadbali tutaj o liczne atrakcje w oczekiwaniu na y, odbywające się też w każdy dzień konkurencje. W ten sposób też piątkowy wieczór został zagospodarowany przez świetny koncert Skipa, mocna rzecz, bardzo energetyczna.
W sobotę rozpoczęliśmy od wykładu w wykonaniu Maka, który opowiadał o tym, jak rozpocząć pracę z shaderami w bardzo przystępny i fajny sposób. Każdy, kto chciałby tutaj wejść w ten temat, mógł dostać jakiś punkt zaczepienia. Po południu natomiast swój koncert miał nie kto inny, a sam K, który zagrał świetne sety z wykorzystaniem różnych retro maszynek. Natomiast późnym wieczorem swój koncert dał Mario D J, który również dał nam tutaj świetny koncert. W międzyczasie pojawiły się też różne crazy kompoty, czyli takie niezależne konkurencje, gdzie każdy mógł coś tam się popisać. Były konkursy z wiedzy demoscenowej, były też również konkursy na stworzenie instalacji artystycznej z otrzymanych elementów. Tutaj również powstały bardzo fajne prace. No ale zajmijmy się tym, co na każdym party jest najważniejsze, czyli konkurencje demoscenowe, zwane kompotami. W piątek jako taki dzień rozruchowy mieliśmy tylko jedną konkurencję, czyli konkurs na remix jakiejś znanej polskiej melodii demoscenowej. No już w sobotę były same dania główne. Później mieliśmy już kolejno rozgrywane wszelkie konkurencje graficzne, A S C I, muzyczne. Tutaj bardzo, bardzo dużo było doskonałych prac i naprawdę jest co oglądać i czego wysłuchać. A już o dwudziestej rozpoczęły się konkurencje na Wild, animacje oraz oczywiście wszelkie produkcje kodowane na różne platformy. No i tu trzeba przyznać, że naprawdę było, było co oglądać. Zacznijmy od tego, że było dużo świetnych animacji. Oczywiście nie będę teraz tutaj tych wszystkich produkcji omawiać, bo to bardziej takie wspominki z samej imprezy, a nie recenzje produkcji. Warto zajrzeć sobie przykład na Demozoo i przejrzeć wszystkie po kolei, bo naprawdę warto. A w konkurencji White również nie zabrakło ciekawostek, jak na przykład Intro sześćdziesiąt cztery kilobajty na platformę P S P. Bardzo ciekawa rzecz. Było też demo na Raspberry Pi i na T I osiemdziesiąt. Zobaczyliśmy również trzy bardzo ciekawe intra dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów na M S DOS i wszystkie były na bardzo wysokim poziomie. Później przyszedł czas na prezentację Inter na platformę Z X Spectrum. Wystawiono cztery prace, wszystkie były świetne, naprawdę bardzo, bardzo fajne. No te z pierwszego miejsca grupy Joker oczywiście też tutaj się bardzo mocno wyróżniały. Zaprezentowano również aż sześć Inter na Commodore sześćdziesiąt cztery. Tu wygrała grupa Arise. Również bardzo ciekawe prace, warto obejrzeć. Pojawiły się też trzy produkcje w kategorii dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów na małe Atari. Dosyć ciekawie też zaprezentowała się kategoria Old School Demo. Tutaj oczywiście ze względu na ilość prac troszeczkę wymieszano platformy, więc też bardzo ciężko to było tak naprawdę porównać. Pierwsze miejsce zajęło demo Shaggy grupy Duskgrave, bardzo fajna produkcja na Amigę O C S E C S. Drugie miejsce zajęło demo grupy Arise na Commodore sześćdziesiąt cztery.
Też bardzo ciekawe. Potem mieliśmy znowu demo na Amigę, tym razem A G A i demo na Atari Jaguar. Dosyć różnorodnie. Aż w końcu przyszedł moment na produkcje kodowane na peceta. Z uwagi na małą ilość prac intra zostały połączone w jedną kategorię i tak pierwsze miejsce zajęło świetne intro grupy Altair i Alcatraz Dream Machine. Na tutaj oczywiście K K dał po raz kolejny popis swoich umiejętności. Myślę, że też całkiem nieźle zaprezentowało się intro sześćdziesiąt cztery kilobajty Night Rider grupy Addict, która też ta grupa niedawno powstała z popiołów. No tutaj niestety nie będę obiektywny, gdyż coś tam pomagałem przy tym, ale interko czterokilobajtowej grupy K dwa Sodium zaprezentowało bardzo wysoki poziom. No i na sam wielki finał mogliśmy obejrzeć zgłoszenia na P C Demo Compo. Tutaj dostaliśmy aż dziewięć dem i trzeba przyznać, że wszystkie aż do ostatniego miejsca trzymały poziom. Nie było tutaj wstydu, te były bardzo dopracowane. Zwyciężyło i moim zdaniem bardzo zasłużenie demo grupy Mad Wizards, łamiąc tym samym klątwę Zawsze Drudzy. Świetna produkcja, bardzo dopracowana, ale przede wszystkim mega klimatyczna. Drugie miejsce tutaj zajęło już wspominane demo Kramsta grupy Damage. Główny twórca Miklesz powrócił tą produkcją po wielu, wielu latach, ponad dwadzieścia lat przerwy miał. No i z tego co wiem, tworzy dzielnie nadal i bardzo mnie to cieszy. Trzecie miejsce zajęła grupa Altair i oczywiście jak zawsze bardzo wysoki poziom, demo bardzo fajnie wydesignowane, dopracowane. Bardzo mnie cieszy zawsze aktywność tej grupy, bo wiem, że zawsze można się spodziewać tutaj wysokiego poziomu. Świetna produkcja. Czwarte miejsce powinienem tutaj przemilczeć, gdyż jest to po prostu moja produkcja. No i jako ciekawostkę mogę tylko wspomnieć, że w wynikach do trzeciego miejsca zabrakło jednego punktu. Żyćko. Piąte miejsce to z kolei kolejny bardzo udany powrót w wykonaniu grupy Suspend. Bardzo ciekawe demo, bardzo ładne wizualnie, też warto obejrzeć. Również i pozostałe produkcje miały w sobie wiele ciekawego i zachęcam wszystkich do zapoznania się. To, co warto wspomnieć, że wszystkie produkcje trzymały naprawdę wysoki poziom, co zostało również bardzo docenione za granicą. Pojawiło się wręcz bardzo wiele komentarzy, że produkcje w wielu aspektach były lepsze niż na przykład, niż chociażby na Revision. No a to już jest bardzo dobre porównanie. Brawo my. No dobrze, produkcje produkcjami, równie ważni są ludzie, a ci nie zawijali pychał kilkaset osób, zarówno stali bywalcy, jak i też spora grupa ludzi, którzy byli tu po raz pierwszy lub też wrócili z demoscenowej emerytury. Jak co roku pojawia się garść dinozaurów, którzy stwierdzili, że jednak demoscena jest bardzo fajna i po wielu latach rozłąki warto na nią wrócić, co oczywiście w żaden sposób mnie nie dziwi. A jak już jesteśmy przy tych dinozaurach emerytach, to może też oddam na chwilę im głos.
Je- Jestem Pleksa i po prostu siedzę w tej chwili w Żuloparku.
Pleksa. Tak.
Tutaj jest y, obok mnie reprezentantka Fundacji Retrotech, która zauważyła, że jest tutaj szczelnia miejska.
Tak jest.
I właśnie dzięki temu...
Prawdopodobnie, prawdopodobnie zabytek Koszalina.
Dobrze, i w tych pięknych okolicznościach przyrody,
A czemu Koszalina? Katowic. Katowic.
okolicznościach przyrody, powiedz, e, kiedy ostatni raz byłeś na party?
No. Byłem na party ostatni raz dwadzieścia lat temu. Nie pamiętam na którym. To na pewno chyba to był Intel Outside, wiesz, jakiś tam.
To dawno.
Ale nie był to Intel Outside ten, na którym nasz fizyk kwantowy zrzucił modelkę ze sceny. Nie, on jej nie zrzucił, bądźmy szczerzy, on ją pociągnął za nogę. Po prostu się zakochał.
On zamortyzował upadek.
Tak, rzucił ją na się.
Dobrze, jak oceniasz party dzisiejsze?
Zajebiście. Przede wszystkim cieszę się, że mogłem zjeść w tym barku, bo mnie wyproszono, ponieważ jedliśmy pizzę z sąsiedniej restauracji, ale nie popryskałem się jeszcze.
To są dobre opowieści z imprezy.
Tak. Potem Biter będzie się naśmiewał.
Okej, dziękuję.
Bardzo proszę.
Hej.
Cześć.
Cześć.
Jak party?
Fajne.
Organizatorzy?
Mm, jak zwykle chujowi.
Dobrze, a jak oceniasz e, zmianę party z tego, odkąd pamiętasz?
Tak samo, taki sam klimat, tacy sami ludzie.
Super. Czyli wrócisz.
Wrócę. Za parę lat.
Kiedy byłeś ostatnio na party?
Chuj temu.
Żyjesz?
Kiedy ja byłem ostatnio na party? piętnaście lat temu.
Wow. I jak oceniasz powrót?
Fajnie. Fajnie wrócić po latach.
Super, a zmieniło się coś?
Wszyscy się postarzeli.
Przez całej imprezy atmosfera była wyśmienita, rozmowy się nie kończyły, zarówno te czysto towarzyskie, jak i y, bardzo kreatywne, produkcyjne pomysły na kolejne produkcje, y, to wszystko było. A to właśnie ci ludzie i te rozmowy i ta atmosfera to są właśnie takie elementy, dla których zdecydowanie warto na Xenium przyjechać. Tu też z tego miejsca chciałbym bardzo pozdrowić i podziękować wszystkim organizatorom, bo wykonali kawał naprawdę świetnej roboty. Wszystkie konkurencje odbywały się na czas. Jeżeli był problem z wyświetleniem jakiejś produkcji na natywnym sprzęcie, ten problem był rozwiązywany, nikt nie został olany, każda produkcja doczekała się prawidłowego wyświetlenia, nawet ta na takie bardziej egzotyczne platformy. To naprawdę ważne i warto takie rzeczy doceniać. I też tak sobie myślę, że wiele konkurencyjnych imprez może się od organizatorów Xenium wielu rzeczy nauczyć. I mam nadzieję, że starczy im sił na jeszcze wiele edycji. No dobrze, a jak już jesteśmy przy kolejnych edycjach, no to najwyższa pora zaprosić wszystkich na edycję tegoroczną, która odbędzie się w tym roku w Łodzi. Wszelkie szczegóły znajdziecie na stronie, którą też podlinkuję tutaj pod filmem. Z tego co widać w zapowiedziach, lokalizacja prezentuje się naprawdę wyśmienicie. W dodatku organizatorzy ogarnęli też na miejscu bardzo fajną ofertę noclegową i parkingową.
Warto z tego korzystać i tu też oczywiście należy się z tym bardzo mocno spieszyć, bo czas już nagli. Impreza odbywa się w dniach dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego sierpnia, no a wiadomo, że miejsca się kończą. Także jak najszybciej, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, rejestrujcie się na stronie, zaznaczajcie swoją obecność. Jeżeli potrzebujecie też tej oferty noclegowej, to koniecznie zgłoście się do organizatorów. Może się jeszcze uda. Bardzo wszystkich zachęcam do aktywnego udziału w tej imprezie, no bo warto wspierać polskie imprezy, warto pokazywać produkcję w zacnym towarzystwie, a takiego tutaj na pewno nie zabraknie. No i mam nadzieję, że już pod koniec sierpnia będzie dane nam się zobaczyć podczas party. Wszystkim tworzącym życzę kreatywności, dużo sił i dużo dobrej kawy, aby te nieprzespane noce przed party dobrze wykorzystać. Do zobaczenia!